Dziękuję za zaproszenie. Ja mam na imię Sławek, jestem alkoholikiem.
Cześć, Sławek.
Hmm, czym jest moje Eldorado? Ja powiem tak, że ja należałem do tej grupy beznadziejnych przypadków. To jest opis w Wielkiej Księdze, gdzie do mnie nie docierało nic, nie? Ja do wspólnoty należę od dwa tysiące dziewiątego roku, gdzieś tak od połowy. To jest początek w Polsce, gdzie było to na początku po terapii, nie? Skierowanie, które trwała półtorej roku, była terapią otwartą. Zresztą to nie była jedna, bo było kilka terapii. Na koniec tej otwartej terapii usłyszałem, szukaj sobie grupy wsparcia w postaci anonimowych alkoholików. I tak trafiłem na pierwszy meeting w Polsce, gdzie wyglądało zupełnie inaczej niż tutaj, nie? Była to grupka starszych panów, którzy nie pili już tam dwadzieścia, dwadzieścia siedem. Ludzie byli z nakazu, że tak powiem, nie? Bo tego wysłał pracodawca, tego żona, kurator, policja, gdzieś tam groziła jakaś odsiadka. Wszyscy byli za karę, tylko tam tych kilku, tak trzech, czterech, którzy mieli ten <clears throat> długi staż i oni tam dobrowolnie po prostu przychodzili. Uczęszczałem tam przez jakiś czas. Nie było mowy o żadnym programie, o żadnych krokach. Gdzieś czytane były jakieś fragmenty, jak dobrze pamiętam, z życia w trzeźwości. Ale nie pili, nie? Uczęszczałem tam przez dość długi okres czasu, bo jak dobrze pamiętam, trzy i pół roku. Miałem suchego zapasu z Polski, gdzie udało mi się wyjechać do Wielkiej Brytanii. I dalej nie piłem, nie? Ale gdzieś po miesiącu już mi się włączyła taka pompka, że nie ma tych meetingów, chociaż uczęszczałem raz w tygodniu, ale coś w tym było, nie? Że oni nie pili, to ja też nie piłem. No, zacząłem szukać tutaj w Londynie, w Anglii w ogóle, bo ja byłem w Walii na farmie. I nie mogłem tam nic znaleźć w pobliżu. Miałem wracać do Polski, ale tak się potoczyło, że mój kuzyn, który tu mieszka niedaleko, zadzwonił i powiedział, że znalazł dla mnie pracę. Przyjeżdża po mnie w niedzielę, a ja miałem w piątek już wylatywać. E, no to zostałem tutaj niedzieli, zabrał mnie tutaj. I dzięki jednemu z tych chłopaków, którzy byli w Polsce, znalazłem tutaj polskie meetingi. Kontakt. Wysłał mi do Marzeny ze Stamford Hill. Pamiętam jak dzisiaj, w niedzielę wyszykowałem się na meeting. Czekam na Stamford Hill na e, kolejce, a ona do mnie mówi, ale Sławek, u nas nie ma kolejki, nie? Jak się okazało później, poznałem tą kobietę kiedyś na meetingu, bo była tu w Londynie. E, to było miasteczko Stamford Hill. <laughs> Dwie godziny od Londynu, nie? No ale dzięki temu poznałem tam kolejnych ludzi, to było to działanie właśnie, nie? Gdzie znalazła kogoś z Londynu, tylko że ja mieszkałem na północy, ona mi wysłała kontakt do faceta, nie? Do mężczyzny z Putney, nie? I on do mnie, czy to nie będzie problem, żebym przyjechał. Mówię, że nie, nie? I tak trafiłem na pierwszy meeting w Wielkiej Brytanii, gdzie bardzo miło zostałem przyjęty. Grupa około pięćdziesięciu uśmiechniętych, zupełnie inaczej wyglądających ludzi, inaczej mówiących niż wtedy w Polsce na tych meetingach, nie? Tam była radość, uśmiech na twarzy, było coś, co przyciągało, nie? Jak to był Kwiecień bodajże dwa tysiące trzynastego roku, mój pierwszy meeting w Wielkiej Brytanii. I zacząłem na te meetingi chodzić, dowiedziałem się, że jest więcej meetingów, a tak jeszcze taki zabawny morał był, że ja mieszkałem na Richmond, Radek to pamięta, siedzieliśmy później w parku, a meeting się odbywał dosłownie cztery minuty od mojego domu, nie? Gdzie ja szukałem gorliwie tych meetingów i tego nie mogłem znaleźć, znalazłem na Putney, nie? Według tych wskazówek, nie? No i tak później dowiedziałem się, że te meetingi są systematycznie co tydzień w kilku miejscach, już później coraz więcej tych meetingów było. I uczęszczałem w ten sposób na meetingi, nie robiłem nic ze sobą. Słyszałem o jakimś programie, sponsorowaniu, o krokach, ale to nie dla mnie jeszcze było, nie? I tak wytrzymałem pięć i pół roku samego suchego niepicia, gdzie nic ze sobą nie robiłem. A później, tak powiem, otworzyła się brama taka, gdzie któregoś dnia, wracając do domu, nakupiłem alkoholu i zacząłem pić, nie? Obudziłem się rano zasikany, zażygany w ubraniu w wannie. U kuzyna w domu zdemolowane pewne rzeczy. I tak trwało to dość długo, nie? Bo zajęło mi to kilkanaście lat, zanim odnalazłem właśnie to tytułowe miejsce w swoim życiu, nie? Eldorado. Ale zanim do tego doszło, no to nie było łatwo, nie? Bo ja się dobrze pobijałem w tym swoim pijackim życiu. Ja jestem uzależniony od wszystkiego. W ciągu tych kilkunastu lat zaliczyłem kilkunastu sponsorów, kilka dobrych takich prób programu, gdzie zdeklarowałem się, że będę coś robił ze sobą, że będę robił sugestie, a tak naprawdę to ja robiłem to, co chciałem, nie? Ja na tamten czas nie wiedziałem, czego chcę. Ja szukałem czegoś w ciemności, nie? A naprawdę ja nie wiedziałem, czego ja w życiu chcę, nie? Chciałem, w cudzysłowie, chciałem nie pić, nie? Ale tak chciałem nie pić, że u mnie było tak, że ja, jeżeli mi się udało iść trzeźwym na meeting, no to po meetingu musiałem się uhonorować i oczywiście zaliczyć sklep, gdzie kupiłem alkohol i się napić, nie? Było też tak, że ja chodziłem na meetingi z alkoholem, siadałem gdzieś tam w rogu, żeby mnie nikt nie widział. I piłem, nie? Cały czas piłem, cały czas piłem, ćpałem. Doszło do takiego momentu, że miałem wyjazd do Polski, a w międzyczasie zacząłem współpracę z drugim alkoholikiem, który mi zaoferował pomoc na programie przeprowadzenia mnie przez te proste kroki. I tak wyglądało, że ja mam we wtorek wylot, a mieliśmy się w sobotę spotkać na czytanie czwartego kroku, ale tak się potoczyło, że po prostu nie mógł się ze mną spotkać ten chłopak. I mówi, no to jeżeli ty we wtorek jedziesz, to spotkamy się po twoim powrocie, a miało to być dwa tygodnie w Polsce, gdzie ja go wcześniej okłamałem, że ja oczywiście tak, napisałem czwóreczkę, ja nawet nie wziąłem zeszytu do ręki. Nie? Nie byłem nigdy uczciwy, nigdy nie byłem uczciwy wobec żadnego ze sponsorów. Ja byłem notorycznym kłamcą.
I odnośnie tego mojego wyjazdu usłyszałem tylko tyle, że jeszcze będziesz miał czas, żeby dopisać tą czwórkę. Nie? Jak tam ci coś utknęło w pamięci. Efekt był taki, że to akurat pamiętam, jak wysiadałem z samolotu, już byłem dobrze pijany. I zachowałem się tak jak Wojtyła, nie? Jak zobaczyłem płytę lotniska, to wypier... z, z tych schodów po prostu ucałowałem tą płytę, obiłem sobie nosek. No i to było właśnie to podziękowanie za to kłamstwo, gdzie tak naprawdę to ja spędziłem w Polsce rok czasu. Bez dwóch tygodni, gdzie wróciły wszystkie moje uzależnienia. E, mogę powiedzieć tak, to kiedyś powiedział Roman, że uzupełniłem swój piciorys nie do końca. Bo będąc w Polsce w tamtym czasie, to ja zaliczyłem chyba wszystkie levele dna, jakie mogą być, nie? Ja chodząc na meetingi, cały czas gdzieś tam w głowie miałem, że ja sobie sam poradzę, nie? Że jak słuchałem takich spikerek jak moja wypowiedzi po meetingach, to ja tego nie miałem, ja nie byłem bezdomny, ja mam pieniądze. Cały czas byłem lepszy od tych ludzi na meetingach, nie? Ja nie słuchałem tego, co się mówi, szukaj podobieństw, a nie różnic, nie? Ja widziałem może jakieś tam małe podobieństwa, ale to były naprawdę takie minimalne, nie? A wszystko dookoła to były różnice, bo, bo ja tego nie miałem, nie? To mnie nie dotyczy. No, ale życie mnie bardzo, bardzo szybko zweryfikowało, gdzie w tym ostatnim etapie tego mojego pobytu w Polsce ja już nie miałem dokąd pójść tak naprawdę, nie? Bo może rodzina się ode mnie nie odsunęła, tylko ja odsuwałem wszystkich dookoła, nie? Znajomi już dawno się odsunęli, bo widzieli, co robię. Rodzina jeszcze wtedy była, ale już była tak na nitce. Zostałem sam. W międzyczasie zaliczyłem piwnicę w bloku, gdzie biegały po mnie szczury, karaluchy. Nawet jak ktoś mnie próbował podnieść z tej, z tej podłogi, to ja i tak byłem lepszy, nie? Pomimo tego, że ktoś nade mną stał, a ja leżałem, to ja się czułem lepszy, że ja sobie sam jeszcze poradzę, nie? Miałem takie przebłyski, że tam gdzieś w ciągu tego roku był dzień, dwa dni, trzy dni, że byłem trzeźwy. I chciałem kiedyś pójść na meeting, nie? Na ten właśnie w Polsce, na którym byłem pierwszy raz. On dalej tam był w tym samym miejscu, bo jak jeździłem do Polski, to mi się zdarzało, że poszedłem tam, nie? I nie zostałem wpuszczony, bo śmierdziało ode mnie alkoholem, byłem dobrze wypity i usłyszałem, że stanowię zagrożenie dla tych ludzi, którzy nie piją tamte dwadzieścia siedem, a już w tamtym czasie późniejszym to było i ponad trzydzieści lat, nie? Gdzie ja sobie wtedy dopiero tak do głowy wziąłem, to gdzie ja mam w końcu kurwa iść? Jak on nawet na ten, na ten malutki taki polski meeting nie chce mnie wpuścić, no to gdzie ja się kwalifikuję?
Kontaktowałem się z terapeutką, z którą miałem kiedyś ten program robiony, yy, terapię. No to mi powiedziała, że musisz być dwadzieścia cztery godziny trzeźwy, żeby ze mną rozmawiać w ogóle, nie? No to, to, to się nie udało też. Yy, kolejną rzecz, jaką chciałem zrobić, chciałem się zaszyć, no to usłyszałem, że też muszę być trzeźwy, a drugie co, no to ja już nie miałem miejsca na dupie od tych wszywek, nie? Bo ja miałem wszywki na życzenie. Chcesz wszywkę do żony? Już jedziemy. U mnie nie było problemu z szywką. Nie? Ja dzisiaj się zaszywałem rano, a wieczorem już, już z piwkiem albo z butelką siedziałem, bo mnie to nie ruszało, nie? Wiedziałem, że to nie działa, bo to... I co? I próba powrotu do Londynu, nie? No tutaj też się pojawił problem, bo ja nie byłem w stanie wrócić sam, nie? Gdzieś w takim sensie, że mieszkam pomiędzy dwoma lotniskami, między Katowicami a Krakowem. I jeżeli mi się udało kupić bilet na wylot, który miał być powiedzmy we wtorek z Krakowa, to ja byłem w Katowicach na lotnisku. No to znowu niepowodzenie. Kolejna taka próba to była, że poleciałem, pojechałem na lotnisko, też już mnie wydelegowali z domu, ale to nie z tego lotniska, nie? Ja byłem w Krakowie, a wylot był z Katowic, nie? I tak, e, nie, tydzień wcześniej. Ja tydzień po locie byłem na lotnisku, nie? Dopiero dzięki działaniu, gdzie miałem kontakt z jednym z alkoholików, z którym pracowałem, z którym mieszkałem też, zanim poleciałem do Polski, po prostu mi powiedział, nie? Sławek, wróć do Londynu, bo zdechniesz. Bo tam już był mój koniec praktycznie, nie? Żadnych hamulców i też nie było żadnej szansy na pomoc od, od kogokolwiek, nie? Bo tam nic do mnie nie docierało. Dzięki Bogu udało mi się wrócić. Udało mi się wrócić do tego chłopaka z powrotem pod dach, który mi po prostu powiedział: Sławek, wracaj na meetingi. Automatycznie zacząłem robić sugestie. Jak tylko wróciłem, między innymi kolana, meetingi, jakieś tam podejmowałem służby na meetingach. I o dziwo nie piłem, nie? A wracając z Polski do Londynu, to też się żegnałem z alkoholem, gdzie mieszkałem w bloku na parterze, a siedziałem przez pół dnia z jednym piwem w ręce, nie? To był drugi dzień świąt wielkanocnych, a tak się ugotowałem, że po prostu... Ja naprawdę nie pamiętam, jak ja na to lotnisko dojechałem, jak mi siostra dowiozła. W takim stanie byłem, nie? Gdzie nie wychodziłem z domu, donosił mi sąsiad. I to można powiedzieć, że też, no, no niby pod kontrolą, nie? Bo żona zamknęła, wtedy jeszcze żona, zamknęła drzwi wejściowe na klucz. A ja tylko w oknie piłem jedno piwo, które stało na parapecie i paliłem papierosy. Przez pół dnia, a tak się na, nachlałem, nie? No ale udało mi się tu wrócić. Eee, ciężko było przyjść na meeting, nie? Bo ja czułem taki wstyd. Przed samym sobą chyba już najbardziej, nie? Gdzie ten chłopak mnie prowadzał też przez dwa tygodnie. I po którymś razie wylądowałem na Patnej na meetingu, gdzie zaczęła się moja przygoda z programem, która trwa do dzisiaj, mogę powiedzieć, nie? W sensie siedział obok mnie chłopak, który, którego pamiętam wstecz, tam sprzed siedmiu, ośmiu lat. Zadał mi takie pytanie: Sławek, jak długo się jeszcze będziesz męczył, nie?
A ja tak mimowolnie ruszyłem ramionczkami. <laughs> Ja nie wiem, nie, bo u mnie to tak wyglądało, nie? Że ja przychodziłem na te meetingi dwa tygodnie, trzy miesiące, pół roku. Jak dupka odżyje, to ja się znowu napiję. Takie było u mnie, nie? I podejrzewam, że gdyby nie ten drugi alkoholik, który stanął na mojej drodze, to byłoby to samo, nie? Bo gdybym się odbudował tak trochę fizycznie, może organizm by odpoczął, to bym wrócił do tego samego, bo to u mnie była norma, nie? W trakcie meetingu siedział, gdzieś tam kartkę prostował taką pomiętą. Mam ją do dzisiaj w Wielkiej Księdze, na której mi napisał sugestię, którą już robiłem. I powiedział tylko tyle: zadzwoń jutro do mnie, umówimy się na którą godzinę będziesz systematycznie dzwonił. Ja nie wiedziałem, na co się decyduję, bo jeszcze usłyszałem wcześniej pytanie, czy jestem w stanie zrobić wszystko. Ja to pytanie słyszałem już kilkanaście razy wcześniej, nie? Gdzie oczywiście byłem w stanie zrobić, ale to tylko było tylko takie czcze gadanie, nie? Yy... Praca na programie to było coś, czego nigdy wcześniej nie zrobiłem, nie? Bo ja nigdy nie byłem uczciwy wobec drugiego alkoholika, wobec samego siebie przede wszystkim, nie? A ten ostatni raz mnie doprowadził do takiego momentu, że ja nie miałem już nic. W sensie wracając z Polski do Londynu, ja miałem tyle na sobie, co tyle miałem, co miałem na sobie, nie? Po prostu ciuchy, dziurę w głowie, rozdarcie w takie w duszy głębokie, nie? Ja zacząłem słuchać w ogóle ludzi na meetingach, tego, co się mówi, zacząłem się utożsamiać z tym wszystkim, nie? Co tutaj jest. Ja się dowiedziałem, że jest to choroba śmiertelna, z którą można żyć. Że jest to choroba duszy, umysłu i ciała, nie? Co mi dał program? Program pokazał mi, że można żyć normalnie. Że ja dzisiaj nie muszę sięgać po żadne środki zmieniające świadomość, że nie muszę sięgać po alkohol, bo bez względu na to, co się dzieje w moim życiu, ten alkohol dalej jest, nie? Gdzieś obok mnie. Ja mam do niego dzisiaj respekt. Wiem, że jest to mój wróg. Kiedyś go miałem jako przyjaciela, bo on rozwiązywał wszystkie sprawy. Łącznie z moją rodziną, z małżeństwem. Nie rozwiązywał, tylko nawet przestwarzał problemów, nie? Bo ja po alkoholu też miałem dużo problemów. Yy... Minęło już kawałek czasu, od kiedy wróciłem. To jest ponad prawie cztery lata, nie? Gdzie ja dalej robię te wszystkie sugestie, które dostałem. Bynajmniej staram się. Są pewne rzeczy, których tam nie robię, bo no nie będę kłamał, że na sto procent robię, tak? Bo mi się czegoś nie chce też. Dalej chodzę na meetingi, mam służby, mam podopiecznych, co jest mega wyzwaniem, nie? Bo tego się nie da zatrzymać dla siebie po prostu.
Na dzień dzisiejszy to, co kiedyś miałem, taką głębi duszy, taką dziurę, takie rozdarcie, nie? Taką pustkę, bezsmak, nie wiedziałem, czego chcę. To zniknęło, gdzieś zaczęło się zabliźniać. Ja dzisiaj wiem, gdzie jest moje miejsce, po prostu, że jest niedziela, jest meeting na Aldgate i ja mogę na ten meeting iść i wręcz ja chcę iść na ten meeting, nie? Tak samo jak na, na co po niektóre, bo uczęszczam, staram się być na trzech, czterech meetingach w ciągu tygodnia, gdzie nie chodzę za karę teraz, nie? A kiedyś dla mnie iść na meeting to była po prostu kara, bo, bo ja musiałem tam iść, bo ktoś mi coś powiedział, między innymi sponsor, że ja mam chodzić na meetingi, nie? Ja dzisiaj nie muszę chodzić dla nikogo, nie? Bo jeżeli ja na ten meeting dzisiejszy nie przyjdę, a wiem, że jestem alkoholikiem, to po prostu dla mnie to się może źle skończyć, jak sobie opuszczę, nie? Bo tu się nie da nachodzić na zapas, czy zrobić sugestię na zapas. Ja całe życie szukałem czegoś, czego nie potrafiłem opisać, nie? Bo ja nie wiedziałem, czego ja szukam. A dzisiaj mogę powiedzieć, że ja to odnalazłem, to swoje Eldorado, to jest właśnie ten spokój, który mam nie zawsze, nie? Bo dalej gdzieś tam się włącza to stare myślenie, że czegoś mam za mało, czegoś mi brakuje, nie? Ale to nie jest właśnie to moje, to nie jest to moje, to jest to moje chcieństwo, nie? Że ja bym więcej chciał, a, a ja tego nie muszę mieć, nie? Bo tak naprawdę ja mam więcej niż mogę oczekiwać, nie? Ja chciałem przestać pić, a mi została odebrana obsesja do wszystkich moich uzależnień. Nie wiem kiedy, jak to się stało. Ja po prostu dzisiaj nie mam tego. Przychodząc tutaj, gdzieś ta dziura, ten bałagan w środku mnie, gdzieś to zaczęło się wszystko zasklepiać. Ja dzisiaj mam takie momenty, że ja mam po prostu spokój, którego kiedyś nie miałem, nie? Ja nie mogłem usiedzieć na dupie, nie mogłem pobyć sam ze sobą, bo po prostu myślałem, że jestem... Myślałem. Ja jestem chory psychicznie, ale wtedy to jeszcze było takie podwójne, że ja myślałem, że ja jestem naprawdę chory, nie? A ja po prostu wiem dzisiaj, że ja tak mam i muszę robić pewne rzeczy, które mi pomagają, żeby to jakoś tam zatrzymać w sobie, nie? I tym oto może zakończę. Dziękuję.
Dzięki, dzięki Sławek za twoją wypowiedź. Tak wyłapałem, jak mówiłeś o